Znajdujemy się w biurze Oddziału Rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża w Zabrzu na ulicy Wyzwolenia 7/2. Tutaj odbywa się codzienna praca Zabrzańskiego Czerwonego Krzyża. To tutaj załatwiane są wszystkie sprawy związane z podopiecznymi, którymi zajmują się siostry PCK. Zaapelowaliśmy, mamy mnóstwo wolontariuszy, to oczywiście mówimy o tej wojnie na Ukrainie. Zbieramy żywność, zbieramy środki higieniczne, żeby w jak najszerszym spektrum pomóc uchodźczyniom i im dzieciom. Zbieramy żywność, zbieramy konserwy, zbieramy dania takie gotowe do użytku, zbieramy zupki instant, zbieramy kaszę, ryż, makarony, cukier, sól, odżywki dla dzieci, soki, musy dla dzieci, szampony, proszki do prania, no wszystko to, co jest potrzebne nam w codziennym życiu, a uchodźczynie po prostu tego nie mają tutaj na miejscu. Przyjmujemy tak, od godziny 8 do godziny 18. Serdecznie zapraszamy darczyńców, którzy naprawdę tutaj przychodzą i nas wspomagają. Bardzo ściśle współpracujemy, przepraszam, z Centrum Organizacji Pozarządowych, z Zabrzańską Flotą, z Otoczką, ze szkołami, z przedszkolami w naszym mieście, które bardzo mocno nas wspomagają, zaopatrują w te podstawowe produkty, które cały czas zbieramy. Wysyłaliśmy maile dwukrotnie do zabrzańskich placówek oświatowych i w tychże mailach zawarliśmy taką informację, że jesteśmy w stanie podjechać i zabrać te dary, które w tych placówkach oświatowych zostały zebrane. W soboty i w niedzielę również wydajemy pakiety żywnościowo-higieniczne, ale w te dni zapraszamy wszystkich uchodźców na Wyzwolenia 4. To jest bliziutko, jak się schodzi z mostu na ulicę Wyzwolenia, to pierwsza klatka schodowa po prawej stronie. Proszę Państwa, gdybyście Państwo chcieli jakieś informacje telefoniczne, to pod numerem 32 271 36 34. Funkcjonujemy też jako oddział rejonowy PCK Zabrze na Facebooku. Zachęcamy Państwa do śledzenia naszych relacji.